Witam z tej strony Qar. Yy, kolejny odcinek z Modern Warfare trzy z trybu Gun Game tym razem, yy, który też dodał, który też został dodany, jak wcześniej mówiłem, do trybów ogólnych, który bardzo cieszy. Oho. Dobra, jakoś go ubiłem. Aha, dobra. Jakoś nie za fajnie to na początek wyszło. No i fajnie. Nigdy nie umiałem grać P dziewięćdziesiąt z... No i kosa i znów P dziewięćdziesiąt, nie. I przywrócono mi, dziękuję. O nie, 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 nie. Dobra, ubiłem go i Pawlucha ciągle mnie chce zabić. Dobra, cztery cztery, jakoś nie, nie wystartowałem za bardzo dobrze. Dobra. Ja tu nie będę kampił, bo tego to nie ma sensu, bo za mało graczy tu jest. No niech to szlak. Jedziemy, jedziemy. No. Ja tego nie rozumiem. Nienawidzę, jak ktoś mnie z kosy ciska. Kurde. Nie umiem w to grać. Przynajmniej w ten tryb. Dobra. Kurde, tam był. Dobra, może mi się uda od tyłu go wziąć. Dobra, udało się. Nie ma kampienia, frajerze. Dobra. M P siedem. Moja ulubiona pukawka. Dobra. Striker też może być. Jedziemy. Nie, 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 nie. Gin, kurde. No i ładnie. A! Dobra, dostał. A! Prawie było. Dobra, powoli się rozkręcam. Powoli. Dobra, jadę na górę. Mo- może mi się uda kogoś ubić. No, nie, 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 nie. Kurde, chciałem z kosy. Niech to szlak. Ale mi oni wychodzą. O nie! Dobra, to był fuks. No i P dziewięćdziesiąt teraz.
Dobra, A K, Kałacha. No cholera jasna, jak nie zabiłem go. Dobra, no i fajne respy, naprawdę. No i koniec! Wow, już szybko. Dobra, czwarte miejsce, no było dobrze. Zobaczmy na kilkama ładnego. Dobra, to był mały gameplay z, z trybu gangplay. Nie, yy, ga, gang. Co ja gadam? Dobra, więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i siemaneczko.